Hej, siemano, z tej strony Uran i zapraszam was na kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj postanowiłem, że otworzymy sobie wszystkie skrzynki, jakie dotychczas zebrałem. W tle mamy Barleya, ponieważ to na, to na niego punkty będziemy dzisiaj najbardziej polować. Jak widzicie, zbliżam się już do dwóch tysięcy pucharków, więc niedługo kolejna postać z Alei Pucharów, więc no też nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że no już niedługo to nastąpi. A tymczasem zabierzmy się za otwieranie tych skrzyneczek. Zobaczę tylko, czy, się, czy mnie dobrze słychać. Tak, powinno być wszystko ok, dobra. Więc lecimy. Więc tak, polujemy na pewno jakieś postacie, tak jak zawsze oczywiście. A na drugim miejscu y, punkty do Barleya. Zobaczymy, ile się ich zbierze. Na razie jest niestety zero. Kasa się oczywiście przyda, tak czy siak. Yy, na samym wstępie właśnie chciałbym powiedzieć, że jeśli yy, już oglądacie ten film, to byłbym bardzo wdzięczny, jeśli, jeśli zostawilibyście łapkę w górę. Wiecie, to tam zawsze jest jakieś wsparcie, jakaś mała cegiełka do rozwoju kanału. Do statystyk też zapewne wiecie, że się to liczy, więc byłoby bardzo miło, jakbyście to zrobili. Yy, a poza tym subik razem z dzwoneczkiem też byłby mile widziany, ponieważ yy, subskrypcja, wiadomo, podnosi jakby tam kanał, że jest coraz większy, a dzwoneczek i sub dadzą wam to, że nie przegapicie streamów i live'ów, no wiecie, to jest to samo, ale różne osoby różnie, różnie na to mówią, więc live streamów ogólnie nie przegapicie. No więc jest to na pewno dla was też korzystne. Dobra, raz na jakiś czas będziemy otwierać też dużą skrzyneczkę. Oczywiście tak samo jak zawsze, jeśli napiszecie jakiś komentarz i zostawicie łapeczkę w górę, z chęcią przypnę wam serduszko. Yy, I nawet na niego odpowiem, bo odpowiadam, staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, no chyba że są jakieś takie typowo tylko do statystyk, że nie ma wpływu moja odpowiedź, więc wtedy nie odpowiadam oczywiście. Dobra, na razie, no, o dobra, był Barley. Ile Barleya poszło? sześć, dobra, no lepszy ryzyk niż nic, zobaczmy, ile go już mam. Mam go już siedemset trzydzieści, to brakuje mi sto sześćdziesiąt jeszcze. Więc no polujemy na Barleya ostro. Mam nadzieję, że uda się go uzbierać. I właśnie, planuję zrobić coś takiego, taką nową serię jakby, niezależną od jakby od ilości subów, live'ów i tak dalej, na której otwierałbym skrzynki z kont widzów. Więc jeśli chcielibyście, żebyście wystąpili u mnie na odcinku, u mnie na kanale, gdzie otwieram po prostu na waszym koncie skiny, skiny, mam nadzieję, że skiny w sensie postacie też oczywiście, ale w sensie ogólnie skrzynki, to możecie już sobie te skrzyneczki powoli zbierać, żeby wtedy, gdy już ogłoszę ten jakby, nie wiem, powiedzmy konkurs, nie wiem jak to nazwać, no losowanie po prostu kogoś yy, moich, z moich widzów, żebyście mieli już te skrzynki naszykowane. Bo tak jak mówię, no będę po prostu osoby wybierał, myślę, że z komentarzy, ale nie spod tego filmu, tylko nagram specjalny film o tym. I wtedy, żebyście już mieli po prostu skrzynki naszykowane, to będziecie mogli wystąpić w kolejnych odcinkach, jeśli będziecie chcieli.
Umawiamy się z taką osobą po prostu przez, nie wiem, myślę, że przez maila byłoby najbezpieczniej. E, I tam byśmy wszystko dogadywali, ile kto ma skrzynek, e, czy ma jakieś postacie mu ulepszać i tak dalej. E, no i na przykład czy mam, czy mam zamazać jego nick i tak dalej. No wiecie, takie pierdoły jak zawsze robią youtuberzy. Więc myślę, że to może całkiem fajnie wyjść. Oczywiście zapraszam Was również na e, naszego Discorda, gdzie możecie grać ze mną, czasami z Wami gadam też, bo powstał nowy kanał do gadania z Wami, więc tam też czasami sobie z Wami rozmawiam po prostu na luźne tematy. Macie, jak macie jakieś do mnie pytania, to tam wam na wszystko odpowiadam. Link będziecie mieli oczywiście w opisie, tak jak zawsze. E, oraz zapraszam Was do naszego klanu, który już Wam zaraz za chwilkę pokażę, tylko ostatnia skrzyneczka. No na razie cały czas bez żadnej postaci, ten Barley też tak średniawo, ale przynajmniej lecą, lecą punkty, więc nie jest źle. E, społeczność klub, dobra, jak widzicie, to jest Zakon Świtu. E, dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy, zobaczmy, które to jest miejsce w Polsce, które nam to daje miejsce. Lokalnie mi pokaż, Polska, kluby, czterysta trzydzieste trzecie miejsce w Polsce, wow. Tydzień temu pamiętam, jak byliśmy na miejscu sześćsetnym, więc naprawdę idziemy do góry. Jeśli ktoś chciałby wbić, również kod naszego klanu oraz jego nazwa jest w opisie, więc również zapraszam. W miejscu, gdzie jest podanie po prostu, wiecie, gdzie piszecie, że chcecie dołączyć, to napiszcie, że jesteście moim widzem, albo że, o, po dwa żetonów, albo że, no nie wiem, oglądacie streamy, wiecie, coś napiszcie takiego, żeby było wiadomo, że jesteście moim widzem, to wtedy na sto procent was wpuszczą, bo inaczej no nie zawsze możecie być wpuszczeni przez moich, nazwijmy to, moderatorów klanowych. Ostatnio na streamie też wybiło mi właśnie sześćset słów, za co wam oczywiście też również bardzo dziękuję. O, szesnaście barleyów, o, to lubię. I myślę właśnie, że być może teraz na sześćset pięćdziesiąt subów, to jeszcze nie jest pewne, ale tak mówię wstępnie, na sześćset pięćdziesiąt subów y, będę wybierał kolejną osobę, która zostanie moim moderatorem. Jak pewnie wiecie, mam teraz dwóch takich czynnie działających moderatorów. Y, jeden pojawia się trochę rzadziej, trochę częściej, różnie tam z nim bywam. Oraz jeszcze jeden mój moderator to jest mój jednocześnie grafik, więc jest, też, jest jeszcze miejsce na jednego moderatora, znaczy jest miejsce na dużo moderatorów, ale myślę, że właśnie już niedługo będę potrzebował kolejnego. I myślę, że sześćset pięćdziesiąt widzów to właśnie będzie taki idealny próg, gdzie yy, powiedzmy zrobię taką mini rekrutację i odbi-, wybiorę kompetentną osobę, więc jeśli bylibyście zainteresowani, to też wyczekujcie takiego filmu, a żeby go nie przegapić i by-, być po prostu jednym z pierwszych, no to... Znaczy nie wiem, czy to będzie film, ale ogólnie takiej infor-, informacji nie przegapić, no to zostawcie ogólnie subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy na pewno nie przegapicie. Otwieramy te skrzyneczki, mało leci strasznie barleyów, mało postaci, zero poleciało, więc naprawdę postaci bardzo mało. Dobra, wiecie co, może otworzę tą skrzynkę tutaj, bo też ją mi się dzisiaj, dzisiaj mi się ją udało zdobyć, więc ją sobie otworzyłem, może będzie szczęśliwą skrzynką. No niestety nie. Ale, o, trzy gemy. Gemy też jak najbardziej lubię. Może jak będzie jakaś promocja fajna, sobie nagramy też film właśnie, jak kupuję jakąś promocję w sklepie, bo w sumie dawno tego nie robiłem.
No więc zobaczymy. Dobra, po tej skrzynce otwieram du- O, Barley, dobra, nice, nice. Otwieram dużą skrzynkę. Dobra, cyk. Wiem, że się powtarzam, ale tak jak jeszcze raz powtórzę, bo nie wiem, pewnie niektóre osoby będą przewijać, niektóre nie, więc właśnie jeśli wam się podobają filmy z Brawl Stars, albo chcielibyście być na live'ach też ze mną pograć, albo w klanie to i tak dalej, wam się wszystko podoba to, co robię, to zostawcie jakiś komentarz po sobie, łapeczkę w górę oraz suba. A jeśli mielibyście na jakieś propozycje, na przykład co nagrywać, albo co poprawić i tak dalej, napiszcie w komentarzach. Czytam wszystkie komentarze, więc mi też jest bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie nawet jedno zdanie. O, oczywiście jakieś konstruktywne, a nie po prostu wypełnione bluźnierstwami od lewej do prawej strony, bo to wiecie, to nie ma większego sensu wtedy. Nie wiem, czy słyszycie też, ale mam nowy mikrofon. To już jest jakby mikrofon, no porównując z tamtym, no to dużo wyższa klasa. Nie jest to jakieś wiadomo, jakieś nie wiadomo co pod, pod względem tych youtuberów prawdziwych, ale jest to spory przeskok technologiczny, nazwijmy to, dla mojego kanału. I mam nadzieję, że jakość głosu wam bardziej się podoba niż, ten, niż w tym wcześniejszym. Jak odsłuchiwałem sobie próby różne robiłem, to mi się podoba bardzo, więc mam nadzieję, że wam również. Dobra, duża skrzyneczka. Kurde, tylko dwie postacie z dużej skrzynki? What the fuck? Dobra, miałem cztery i pół tysiąca kasy, teraz mam już tej kasy pięć i pół ponad, no więc leci kasa do góry. Na razie ją sobie zbieram. Możecie mi pisać komentarze, e, propozycje w komentarzach, jaką postać myślelibyście, że opłaca się mi się najbardziej ulepszyć. O, Barley, dobra, to lubię. Pokażę wam może, jakich postaci nie mam. Nie mam tych dwóch z Alei, yy, Alei Pucharków, Bój Dynamajka, dwóch czerwoniaków i trzech żółtasów. Nie mam ani jednego żółtasa, no więc niestety. Ale no może niedługo wypadnie, na którymś, na którymś openingu w końcu musi wypaść, no przecież ile można. To już jest chyba drugi albo trzeci opening, jak nagrywam. Na jednym openingu, na który was również serdecznie zapraszam, gdzie otwierałem chyba około prawie sto skrzynek, wypadły aż trzy nowe postacie, więc no to było no must, no nie, więc no było maśniutko. O, pięć Barleyów, spoko. Carl. Dobra. No te Barleye mogłyby bardziej dropić, kurde, myślałem, że będzie ich dużo więcej. Bo chciałem też właśnie nagrać dla was, jak ulepszam Barleya na maksa, bo jeśli będę miał ich właśnie tyle, ile wam mówiłem na początku, już nie pamiętam, nie pamiętam ile to było, chyba sto sześćdziesiąt jeszcze brakowało, to będę mógł go ulepszyć na dziewiąty poziom. A mam tyle kasy, że kupić do niego Star Token to będzie żaden problem, więc właśnie też chciałbym dla was coś takiego nagrać. Bo to będzie mój drugi Star Token w grze. Pierwszy był do Colta, jak pewnie e, widzowie, którzy mnie śledzą tam powiedzmy na live'ach i tak dalej, na pewno wiedzą, że to był Colt. A drugi mam nadzieję, że to będzie Barley właśnie. Dobra, może przedostatnia duża skrzynka. Dobra, cyk, punkty mocy. Więc tak jak mówiłem, zapraszam was na Discorda, tam z wami sobie piszę na czacie. Zresztą na czacie też piszę z wami tutaj w moim klanie. Ale na Discord ma ten plus właśnie, że gdy jest jakiś stream, to czasami tam sobie gadamy, na, na przykład na Simon Mówi, albo po streamie też z wami sobie ostatnio też gadam, więc yy, serdecznie zapraszam, no bo wydaje mi się, że warto. Jest tam też pełno kanałów dla was, gdzie możecie, gdzie możecie grać sobie ze sobą w różne gierki, więc Też to jest fajna opcja. Jak ktoś chce wbić parę pucharków więcej, myślę, że na pewno kogoś tam znajdzie. Albo w klanie naszym oczywiście. Kurde, skrzynek coraz mniej, żadnej postaci nie ma. Jessie. Ostatnio polubiłem grać Jessie właśnie. Hmm, Gemsy. No Gemsy lubię, Gemsy fajna rzecz. pięćdziesiąt trzy już mam, nieźle. No to przynajmniej niech te Barleye lecą, skoro już tak tej postaci nie chcą dać żadnej. No nie wiem, ja bardzo czekam. A zobaczmy, jakie ja mam w ogóle... Czekajcie, jak się patrzyło, jakie ma się statystyki tych skrzynek. Sklep. Yy, tu się chyba patrzy mega skrzynkę, informacje. A nie, tutaj informacja. Yy, Gwiezdna moc, legendarny zadymiarz. Mam zero przecinek zero dziewięć. Czyli mam... Aha, to jest procenta w ogóle. Aha, dobra, no to mam... Yy, procenta. Czyli mam jedną dziesięciotysięczną chyba z tego co rozumiem. Jedna dziesięciotysięczna, czyli co... Czyli jedna na dziesięć tysięcy skrzynek teoretycznie, albo na, na tysiąc, nie wiem, nie, nie zobaczyłem dobrze przecinka. Jedna na tysiąc albo na dziesięć, na dziesięć tysięcy skrzynek miałaby mieć legendarkę, więc yy, no to jest naprawdę lot-, loteria. No ale cóż, otwieramy te, to, co mamy na razie. Trzy gemsy, fajnie, lubię to. Like. Dobra, ostatnie skrzyneczki, zobaczmy jak to wyjdzie. Ajajaj, chyba nic nie będzie, no. Dobra, ostatnie dwie i ostatnia będzie dużo. Piperka, Rico. Jeszcze sobie podsumujemy Barleya, ile ma. Dobra, zobaczmy tego Barleya. Ile, ile już tam mam, mam do niego? siedem sześć pięć, a potrzebuję osiem dziewięć zero, więc brakuje mi jeszcze sto dwadzieścia pięć. No cóż, niestety za dużo nie, nie udało się zebrać. Dobra, duża skrzynka ostatnia. Ajaj, trzy pozostałe przedmioty, czyli już chyba postaci nie będzie. No właśnie. A przedmiot, bon-, bonus razy dwa. Zobaczmy jeszcze, ile mam tych bonusów razy dwa. Sklep sześćset. No więc fajnie będzie na skrzyneczki na pewno. Więc tak jak mówiłem, y, społeczność, zapraszam was do naszego klanu, czy tam klubu, nie wiem, nie wiem, tu jest klub napisany, więc chyba do klubu. Y, Zakon Świtu, macie wszystkie informacje do tego w opisie. Zostawcie łapeczkę w górę, jakiś komentarz, ja wam z chęcią przypnę serduszko i na niego odpowiem. I zostawcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych streamów. No cóż, no z tego openingu to było na tyle, tak jak widzicie. No i cóż, no trzymajcie się do kolejnego odcinka. Yo!